Niestety, wciąż czytam firmowe posty publikowane przez wiele firm w social mediach, z których nic nie można zrozumieć, a powodem tej sytuacji jest zbyt kwiecisty język. W tych postach jest po prostu za dużo przymiotników typu niesamowite, niepowtarzalne, ekscytujące, niezapomniane, pyszne czy cudowne. Cały ten tekst jest po prostu istnym przymiotnikowym wodolejstwem, a konkretów w nim jest po prostu niewiele. I nie ma nic dziwnego w tym, że ludzie nie chcą tego czytać. Skup się tutaj na konkretach, a jeżeli chodzi o przymiotniki, to polecam Ci wybrać jeden, który najlepiej opisuje to doświadczenie, jakie chciałbyś oddać dla swojego odbiorcy. I gwarantuję Ci, że tego typu treści będą czytane o wiele chętniej przez odbiorców. A jeżeli chciałbyś jeszcze lepiej prowadzić swoje media społecznościowe firmowe, to lajkuj, subskrybuj, bo w kolejnych materiałach będę właśnie o tym mówił. Widzimy się więc w następnych odcinkach i do zobaczonka. Cześć!